Zadanie dziewiętnaste. Dla każdego kąta ostrego to wyrażenie jest równe. No to sinus do czwartej alfa plus sinus kwadrat alfa razy cosinus kwadrat alfa to jest nic innego w tym miejscu jak sinus kwadrat alfa razy sinus kwadrat alfa plus sinus kwadrat alfa razy cosinus kwadrat alfa. Bo jak przemnożymy, to mamy do potęgi drugiej, to mamy do potęgi czwartej. No i w tym momencie to, co możemy zrobić, to wyjąć sobie sinus kwadrat alfa przed nawias i w nawiasie mamy sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa. Teraz tutaj korzystamy z informacji, że jest to jedynka trygonometryczna, czyli dostajemy wynik sinus kwadrat alfa razy jeden, czyli sinus kwadrat alfa. Rzeczywiście mamy taką odpowiedź i jest to odpowiedź A.